Witam Was serdecznie na kanale Grzyby w Nowej Hucie. Jesteśmy na terenie parku przy Muzeum Lotnictwa Polskiego. Dawny pas startowy. No, może jeszcze troszeczkę do niego brakuje. Ale co Wam chciałbym pokazać? Udało się, co prawda troszeczkę podniszczone jedno stanowisko, ale drugie jest bardzo ładne. A co najlepsze, obok rośnie grzybek, też troszeczkę zniszczony przez kogoś, zdeptany, który jest mylony z tym oto tutaj osobnikiem. Teraz podejdziemy, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Tutaj mamy czernidłaka pospolitego. Grzybka jak jest młody, teoretycznie można jeść, ale jak już jest starszy, tak jak tutaj, to się nie poleca. Tym bardziej, że ten grzybek, czernidłak pospolity, zawiera substancje trujące, które w połączeniu z alkoholem mogą człowiekowi zaszkodzić. Tego grzybka nie zbieramy. Czernidłak pospolity. Już go bierzemy, żeby porównać z czernidłakiem kołpakowatym, który można spokojnie jeść. Tutaj jest czernidłak kołpakowaty. Jeden, drugi, tu już troszeczkę rozpuszczony, ale zerwiemy, zobaczyć, jak one koło siebie wyglądają. Dwa czernidłaki, dwa czernidłaki kołpakowate, dwa czernidłaki pospolite. Te czernidłaki takie z meszkiem za, na kapeluszu jemy w każdej postaci. Czernidłaki pospolite nie jemy, nie zbieramy, zostawiamy w spokoju. Jeszcze przejdę do tych dużych i sobie zobaczymy, jak one wyglądają. Patrzcie, jakie one są wielkie. Czernidłak kołpa- kołpakowaty, jadalny, już był o nim filmik nieraz.
Śmiało zbieramy. Czernidłaka zaś pospolitego omijamy szerokim łukiem. Jak widzicie, jest gładziutki. Kapelusz szary, rośnie gromadnie. W przeciwieństwie do czernidłaka kołpakowatego. Ale można, mo, można też spotkać te czernidłaczki, jak w dużej grupie rosną. Także jeszcze raz wezmę, podejdziemy i sobie i się przyglądniemy jeszcze raz. O. I cyk. Szare, gładkie, niejadalne, wręcz trujące czernidłaki pospolite nie jemy. Piękne, białe, kudłate lekko czernidłaki kołpakowate. Szamamy. Mam nadzieję, że troszeczkę tym filmikiem rozjaśniłem różnicę między trującym a jadalnym grzybem, między czernidłakiem pospolitym a czernidłakiem kołpakowatym. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. Cześć. A, byłbym jeszcze zapomniał, jak możecie, to zostawcie jakiś ślad po sobie. Zasubskrybujcie, zalajkujcie, udostępnijcie, skomentujcie. Zapraszam też na kanał leśny z grzybami w Nowej Hucie, po lesie. Tam też się staram pokazywać różnego rodzaju grzyby. Tylko że już, tak jak mówiłem, występujące w lesie. Tu pokazujemy grzybki miejskie, a tam grzybki leśne. Tymczasem cześć, do zobaczenia gdzieś na trasie.